Witajcie, Urbex Strefa X. Zapraszamy Was na eksplorację tak zwanej Małej Moskwy. W skład kompleksu wchodzą kaplica, prosektorium, potężny szpital, wiele obiektów naziemnych. Zapraszamy na eksplorację. Jest to największy szpital opuszczony w Polsce. Mógł pomieścić sześćset pięćdziesiąt pacjentów. Został wybudowany dla Wehrmachtu w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, a w czterdziestym piątym przejęty przez Armię Radziecką. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w mieście Legnica stacjonowało kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy wojsk radzieckich. Owe wojska przejęły do swojej dyspozycji około tysiąc dwieście obiektów na terenie miasta. Dlatego też Legnica była zwana Małą Moskwą. Nie rozpieszcza. Uderzamy do budynku kina. Odwiedza-, odwiedzający Legnicę mówili, że jest coś z nią nie tak, bo miasto oficjalnie było polskie, ale często dominował tutaj język rosyjski. Dobra, wchodzimy do sali kinowej. No, taka, taka dosyć przyzwoita sala, nie panowie?
No, sporo jest.
Otwory na projekcję.
Radzieckie standardy.
Ciekawe, jakie to filmy były puszczane.
Propagandowe jakieś.
Być może to
Radzieckie propaganda. Cała propaganda.
coś tu łazi. Dobra, tu pewnie było wszystko wywieszone. A jak? Widać linki mocowania. Lampy. Czyli tu prawdopodobnie pokój projekcyjny gdzieś był. Tu niekoniecznie. Albo na piętrze.
Piętrze może też było.
Jak widać, pogoda nas nie rozpieszcza. Dobra, spróbujemy iść do góry.
Ale fajnie ta sala wygląda, trzeba przyznać. Dogadzali się tutaj. Zważywszy na to, że tu jest jeszcze basen, kino. No, nie mieli na co narzekać. Na pewno nie na polską gościnę. Polska gościna miała zły wpływ na rozwój tego miasta, ze względu na to, że był problem z uzyskaniem jakichkolwiek pieniędzy za media, rachunki od armii radzieckiej. Przez prawie pół wieku miasto odgrywało ba- bardzo ważną rolę w Europie polityczną i wojskową. Wynikało to z faktu stacjonowania w Legnicy Północnej Grupy Wojsk Armii Radzieckiej, a w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt Naczelnego Dowództwa Zachodniego Teatru Działań Strategicznych. W skład Północnej Grupy Wojsk w Polsce wchodziło sześćdziesiąt osiem jednostek wojsk radzieckich, ponad cztery tysiące obiektów zajętych przez Armię Czerwoną, ponad sześćdziesiąt hektarów poligonów, około sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy radzieckich stacjonujących w Polsce i czterdzieści tysięcy pracowników cywilnych i rodzin oficerów. Do najsłynniejszych obiektów grupy należały właśnie Mała Moskwa jako centrum dowodzenia, obiekt specjalny trzy tysiące trzy, był to skład radzieckich, o kurczę, głowic jądrowych, radziecki si-, silos atomowy w Borsku, bunkier atomowy w Szprotawie, na przykład lotnisko w Brzegu, miasto, którego nie było, Borne Sulinowo, czy miasto, które już nie istnieje, Stręża. I nie zapominajmy o kopalniach w Sudetach, w których Sowieci poszukiwali uranu i zakładach R jeden, w którym przerabiano rudę uranową. O, tutaj szyb zabezpieczony windowy i bardzo dobrze. A my spróbujemy dostać się na dach.
No i tu już jesteśmy na poddaszu. Zobaczmy, jak to tu wygląda, szyb z dołu. Z góry raczej. No jest kawałek. Dobra, panowie, jesteście na górnej kondygnacji?
Elo, rybiata, gdzie ty się podział?
Już zahadi, zahadi.
A to kto zachodzi?
Dobra. Mamy jeden z kominów. Wyżej się już chyba nie przedostaniemy. Trzeba troszkę uważać. Chociaż legar jeszcze stabilny, ale... To wyjrzyjmy. Co tu się dzieje? O, jedno z dziwnych pomieszczeń. Jakiś zabiegowy albo coś. Widać, że jakieś medykamenty <laughs> były tutaj. Szafki z łatwym dostępem. Chyba nie operacyjna sala, bo jednak trochę mała. Zapewne były przeszklone. No, jakiś mały pożar. I tutaj, tu dalej, jak się nie mylę. O, kawałek dalej. Mamy scenę. Jakiś mały teatrzyk, czy co? No. Ciąg dalszy dewastacji szpitala. Scena już powoli przestaje istnieć. Tło czerwone, jakby inaczej. I nic. Szpitala. No zobaczymy, czy jeszcze jakieś artefakciki zostały. Na dzień dobry dziury. No. Zaraz zobaczymy. No, całkiem zacnie. O, tu też jest fajnie. Tu też jest fajnie. Zobaczyć, jak to się ciągnie. A zobaczmy tutaj. Coś mnie zaciekawiło.
No, jakieś ławeczki. Tu też chyba prysznice. Coś w tym stylu. Tu już nic nie ma. A tutaj co? Jakieś leżaki pod coś. Z fundamentu. No. Ktoś się lubi czołgać, też jest gdzie. Tutaj jedno z wyjść. Gdzie jesteście w głównym ciągu?
Tak, po prawej stronie.
O, dobra. To idziemy głównym korytarzem. No, dalszy ciąg piwnic. Teraz pójdziemy do łącznika między jednym a drugim skrzydłem. Już koledzy tam go znaleźli, a ja zmierzam w ich kierunku. A już ich słychać. To tutaj.
Plecak.
O, proszę zobaczyć, jak ciekawie to wygląda.
No ma światło odblaskowe, to gdzieś gdzieś na rowerze, nie?
Toalety. Fajnie, bo tu są świetliki, o wiele jaśniej.
No.
Sorry panowie, nagrywamy. No to już klimat w tych piwnicach. <laughs> To jest chyba tunel do transportowania pacjentów między blokami. Gdzieś takie wieści wyczytałem, że właśnie pod ziemią ich przewożono. No ale to by się zdało. Na wózkach, łóżkach. Tutaj szła elektryka. O, jesteśmy pod szpitalem. O, w wcześniejszych czasach. Widać. Ewidentnie niemiecki. O, tą farbę jest ciężko pokryć. Ciekawe, ciekawe. Uch, jest tam kto? Jedno z wyjść. A to co dalej? O, następne pomieszczenia.
Farba już odchodzi. Ciekawie to wygląda. Łódźka, jakiś odciąg. Co my tu mamy? Da się coś odczytać z niemieckiej T C dwadzieścia cztery. Jakaś zebra albo coś. O! I bryczek, talerzyk. Nie wiem, czy widać. dziewięćdziesiąty pierwszy to sobie.
Złota kopuła cara. Chyba zazwyczaj.
Ciężko jest znaleźć coś w tym obiekcie. Nawet prawdopodobnie te rosyjskie napisy w holu się nie zachowały. No szukamy i nie możemy znaleźć. Przeszliśmy to wzdłuż i wszerz, a piwnice też już za dużo nie kryją. A, następny z obiektów, kaplica. Przyjrzyjmy się temu. No, w coraz gorszym stanie. Kiedy obiekt nie jest ochraniany, no to już się tragedia tutaj dzieje. Pół posadzki nie ma, pod trumny.
Ładnie zrobione.
O, przyjrzyjmy się mozaice.
Nie. Ze szkła.
Radziecka robota. Albo i niemiecka.
Kamień jest ładny taki.
No tak, i ciekawszy z obiektów. Pomieszczenie na zwłoki. Myślę, że nie tylko cztery, bo jeszcze po jednym prawdopodobnie na ziemi mogły być przytrzymywane. Nawiew. Coś w rodzaju klimy. Pomieszczenie techniczne. Ciężko zajrzeć, ja już nie widzę. No ale kiedyś coś, coś tu prowadziło, chyba jakieś schody, bo jest nawet gniazdko. Do obsługi pewnie technicznej tego. No. Zaczyna się sypać.
Tylko trzeba uważać. No, ciężko to uchwycić, ale będziemy teraz zmierzać w stronę basenu.
Najdłużej to w girach.
Już jesteśmy przy budynku. Nawet szybko udało się to znaleźć. Już był przez nas widziany z tych korytarzy. To co panowie? Ma ktoś ochotę popływać?
Ja idę się wykąpać.
No i jeden z przyjemniejszych obiektów. Pora na basen. No fajna ta mozaika. Ciekawe, ile to jeszcze przetrwa. Którędy?
Prawo.
Dobra, lecimy w prawo do... Chyba była szatnia, co?
I przedsionek.
Podłoga coś już też nie bardzo.
No to rzeczywiście.
Coś tu się dzieje.
Jakieś toalety.
Toalety jak to na basenie. O, sauny to już nic nie zostało.
Tam już nic nie zostało.
Oho.
Wszystko się sypie.
Tak, z urbexami się trzeba śpieszyć, bo niestety.
Jakieś pewnie natryski były, jakieś prysznice czy coś.
A, brodzik, mycie stóp.
No i
No i zapraszamy na basen olimpijski. Wymiary basenu olimpijskiego.
Dziury.
Jest kawałek obiektu. W owym basenie kiedyś znaleziono zwłoki. Się tak się zastanawiam, bo był taki szabrownik i spadł przez dach. Gdzieś tu na środku musiało być. Albo i tu, tu się po prostu podczas chyba prawdopodobnie prucia złomu, bo jest go trochę tutaj nad nami, spadł na dół i się utopił. Ale obiekt robi wrażenie. Okna już też prawie nie, nie istnieją z luksferów. Ale trzeba przyznać, Armii Radzieckiej dobrze się tu żyło. Przeogromny. Ktoś pikuje na główkę? Albo na łamanego? Dawaj na marynarza.
No i znowu nas pogoda nie rozpieszcza, zaczęło lać. No cóż, skryliśmy się na basenie. Mieliśmy tu do czynienia z nieoczywistą sytuacją na terenie naszego kraju. Bo z jednej oficjalnej strony Armia Radziecka była naszym wyzwolicielem, sojusznikiem, a z drugiej nieoficjalnym okupantem. Polska była wtedy częścią sojuszu w Europie przeciwko nowo co powstałemu w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Sojuszowi Północnoatlantyckiemu, zwanym dzisiaj NATO.
W tym miejscu kończy się nasza wyprawa po Małej Moskwie.
Obiekt coraz bardziej ruinieje, od kiedy nie jest pilnowany. Ciężko znaleźć jakiekolwiek artefakty. Szkoda trochę, szkoda, szkoda, że każdy, kto przychodzi, zabiera coś stąd.
Także do zobaczenia na następnej wyprawie.